Cześć, tu Lisi Lis. Zapraszam na nowy film. Pokopiemy trochę ziemniaki motyką. Poworkujemy trochę, zbierzemy też sadzeniaki i inne takie rzeczy. Najpierw pojedziemy wpłacić utargi z tamtego tygodnia. Miałem jechać rowerem, ale pojedziemy Fordem. Przy okazji kupię benzynę do kosiarki, bo trawa już na podwórku zarasta. Wczoraj sprzedałem 300 kg ziemniaków, dzisiaj mamy wtorek. Zamówienie na razie niepotwierdzone to 200 kg, potwierdzone to 200 kg, czyli 400. Niestety kopaczka ma awarię i nie mogę z niej skorzystać. Będziemy kopać ręcznie na razie. No dobra, to idziemy coś zjeść do Łęcznej. Karnistra bym zapomniał. A bez karnistra to ciężko by było przywieźć benzynę. Zalejemy 9,8 na bogatości. O, jak rzepaki rosną po tych deszczach. No, no, no. To drogę wymyło strasznie. Ciężko się teraz poruszać po niej. Ursusem trochę zjedziemy, tak? O. Przy rzepaczku. O, i tak na środku sobie. Tabliczka ziemniaki. Stoi reklama. Więc nie jest najgorzej. Światła zapalone. Możemy ruszać w kierunku miasta. 9,8 za 3 dychy. Tak się żyje. Ale jestem bogaty, kurde. Widzę, sąsiad walczy Władimircem drugi dzień. Orząc. Tutaj mam klientów z Ukrainy, którzy pracują na tym polu. Ale widzę, pojechali na przerwę obiadową. Mają ziemniaki zabrać po południu, więc muszę przygotować je. <coughs> 40 kilo dla nich. No nic. Mam dla nich nakopać 40 kg, ale czy mi się chce w tych krzakach kopać ziemniaki? Nie bardzo coś. Przydałoby się podkopać te powierzchniaki. Ale mam sadzeniaki jeszcze, belarosy do zebrania dzisiaj. A w piwnicy mam ranomi. Tylko że w piwnicy mam słabą drabinę. I co tu zrobić?
Dobra, weźmiemy 3 wiadra. 3 wiadra powinno wystarczyć. I <coughs> wyjmiemy ziemniaki. Wyjmiemy ziemniaki z piwnicy. Tak. I zostawimy pułapki na myszy, szczury, bo po prostu w piwnicy mam myszy i szczury i zjadają mi ziemniaki. Po prostu tak jest. Niestety. Chociaż tutaj jakby kopał, ale tu zielono jest, to nie. Nie chce mi się. Kopaczunia niestety taśma zerwana. Dobra, mamy tu ziemniakiranomi, trochę liści. To czarne to liście trochę nawiało i pewnie wody trochę wpadło tutaj w ostatnich deszczach. Ale mamy właśnie o takie coś. To jest wygryzione przez gryzonie. Takie oto łapki, gilotyna. Tak się zaciskają. Są bardzo czułe, o, nawet z chlebem już jest. <laughs> O, wystarczy może tak. Położymy sobie ją. O, w ten sposób. Jeszcze mam 4, czyli razem 5, może coś się złapie. Choć nie wiem, kiedy to następnym razem będę wchodził. Pewnie jak będzie zamówienie na Ranomi, czyli nieprędko. 20 wpieściłem w 15, ale już mi się worek roztarł. Powinienem te worki z flagą otworzyć. 15, bo to są worki na esmę fioletowe. Ale no trudno. Oby mi tylko to zabrali, żeby to nie stało dzisiaj. Ani jutro, ani za tydzień. 704. Czyli takie full wiadro 13 kilo. A jak nie będzie? A będzie na przykład 12. Trzeba będzie drugi raz tam wchodzić po tej drabinie. A to nie będzie ciekawie, ale ryzykujemy. Ryzyk fizyk, nie? Dobra, udało się. Jedną sprawę mamy z głowy. Dwie dwudziestki. Wow. Kotek tutaj spał. Prawdopodobnie czarny. Dziki kot. Jedno wiaderko na sadzeniaki, drugie ewentualnie na grube. Mogą się i żółte ranomi trafić. Worek mam na sadzeniaki ranomi, bo tam się też trafiają. Ale to rzadko. Zobaczmy, jak Ursus odpali. O, potężny kluczyk. Na luzie jest? Na luzie jest.
Incydent. Pękł pas w tylnej taśmie zbrojony. On jest zbrojony na 3 linki i jedna linka czy dwie urwały się już w tamtym roku i teraz to bo tylko na dobicie. A kopaczka nie jest moja, więc też tak no nieprzyjemna sytuacja, krótko mówiąc. Nie wiem, czy będzie czym wykopać teraz, bo Bellarossę mam też już zamówienie, tylko że ona plonuje gdzieś mniej więcej 30-40% gorzej niż Esma i Redsonia. Komosa przerosły. Zobaczcie, co tu się dzieje. 2 lata temu to były ziemniaki, komosa się rozsiała, już jest po płodozmianie. Praktycznie to było koszone rozdrabniaczem. Ciężko się ją kopie ręcznie, po prostu trzeba bardzo dużo przekopać, żeby 100 kilo zaworkować. A korzenie komosy tego nie ułatwiają. No nic. Teraz zbierzemy sadzeniaki. Wcofamy Ursusem do budynku gospodarczego. I niech to stoi, a nie wiem, czy będę dzisiaj coś kopał. Przydałoby się 100 kilo Redsoni podkopać spod poprzeczniaka. Chociaż może gdzieś by kopaczkę pożyczył, ale to nie chcę za bardzo pożyczać. Wolałbym kogoś wynająć, żeby to wykopał kombajnem. Tylko że widzicie, że tutaj w dołku jest mokro strasznie. Zresztą cała sytuacja w Polsce z powodziami. Źle się to ogląda, patrząc na to wszystko pozalewane. Pozalewane rejony. Przykre. Ja nie będę już narzekał na swój los w najbliższych tygodniach, bo inni ludzie mają gorzej. To nic, że się biedę klepie. Dobra, po co gadać, bierzemy się, chociaż mi się nie chce już. Bierzemy się do tych sadzeniaków. Tych sadzeniaków jest chyba nawet więcej niż w Esmie, bo Esma mam bardzo mało sadzeniaków, Redsonia dużo więcej.
Tak. Jeśli miałbym sypać, taka ciekawostka, jeśli miałby sypać 40 ton, z moich obliczeń wynosi to mniej więcej tona od brzózek do tego lasu. A wczoraj wykopałem, zaworkowałem, znaczy 170, 180 kilo gdzieś. Jeszcze musiałem dokopywać ręcznie tam na górze, bo mi zabrakło do worka. A jeszcze 100 kilo miałem w zapasie na szczęście, bo było ciężko. Mniej więcej, jakby te sadzeniaki, to może z następne 200 kilo się zbierze. Ale ten dołek to już nie jest tak, to już jest więcej przekopane. No nie wiem, czy będzie 700 kilo, raczej nie. No, z Bellarosa nie planuję też za bardzo. Za bardzo wysoko. Plon jest dobry, ale to nie jest to, co kiedyś. Kiedyś miałem, 2 lata temu miałem piękną Bellarosę. Zobaczcie, jak pięknie owiec wygląda. Owies lepiej wygląda teraz niż w kwietniu, w maju. Powinienem się nauczyć właśnie widać ten owies, uprawiać go. Bo zawsze jakieś odżywki się da, przypala, jakieś skracania po przymrozkach na przymrozki. Później są efekty tego, że tylko dobrze plonuje, a nie wybitnie. Na takim mocnym polu powinien... O, to takie widzę miejscami omijaki, bo rozsiewałem gorczycę ręcznie oczywiście, ale ogólnie nieźle. Fajnie wygląda to pole. O, tu by się przydało dać obornik na te... Tutaj kawałek tego pola, gdzie był owies, i tutaj na na te, tu gdzie są ziemniaki w wykopkach. I zobaczyć, jaka będzie różnica w plonie w następnym roku. Tutaj mam ranomi. 2 lata temu były ranomi i one po prostu przetrwały. Wydały ziemniaki w tamtym roku, mimo że w kukurydza była mezotorionem pryskana, to pamiętam, pod owies wyorywałem ziemniaki wraz. I stąd te właśnie ranomi. Brak płodozmianu po prostu trzyletniego. Chociaż przy tych zimach to musiałoby być 20-letni chyba płodozmian, żeby nie było ziemniaków. Spokojne popołudnie miało być, koszenie trawnika, podwórka, ale coś grzmi i zaczyna padać. Alko Solo, kosiarka 5378. Nie powiem, dobry sprzęt. Chociaż ma też wady.
Do skoszenia podwórko. Po tych deszczach trawa ładnie podbijała. Ale chyba nic z tego nie będzie, bo zaczyna mocniej padać. No nic, trudno. Burza, to zwalamy ziemniaki, no nic no. Trudno. Tutaj mamy SM-kę i miejsce na ziemniaka drobnego Bellarosy i dalej mamy ziemniaka drobnego Ranomi. A tu mamy talerzówkę. Kolejny dzień. Próbujemy kopać moją motyką Fiskarsa. Dałem 160 zł za nią. Trzeci sezon ją mam. W pierwszym wykopałem tonę. W tamtym roku to mało co. I w tym kilkaset kilogramów. Będziemy podkopywać poprzeczniaki. Tu już mam trochę podkopane. Myślę, że to wystarczy, żeby ten kombajnem wjechał w tamtą stronę. Tam już mam esmę też podkopaną, jak ostatnio kopaliśmy w poprzednim filmie. Bardzo solidna, powiem wam, motyka. Jest używana też w ogrodzie, jak jest twardo, do spulchniania gleby. Tabliczka już się wytarła, napis właściwie. Mam do przygotowania 100 kg na jutro ziemniaków Red Sony. Esmę mam też 100 kg, ale 150 mam w domu. Jak jutro 9 się pozbędę tych 200 kg, to zostanę bez ziemniaków praktycznie. Więc trochę nie halo. Ciężko będzie o ziemniaka. Z Bellarosa ostatni worek ostatnio sprzedałem, znaczy wczoraj. Także ten. Nie jest za wesoło. Jeszcze dziki w tym wczoraj w nocy łaziły tutaj po polu. Obiadły kukurydzę, samosiewy kukurydzy, tam jest taka jedna roślina. Kręciły się, ale ziemniaków nie bardzo coś ruszyły. Trochę Bellarosę z tamtej strony na dołku, co wczoraj rozmawialiśmy. No i trzeba hunikole. Tu mamy koszyczki z hunikolem, trzeba postawić do pionu. Zakroplić i będzie dobrze.
Zobaczymy, ile mi to czasu potrwa. Ile to mi zejdzie. Kopanie 100 kg ziemniaków. Tutaj są ładne, więc i nie zachwaszczone. Super będzie się kopać. Wilgotność jest. Wczoraj burza poszła oczywiście potężna. Na kopanie kopaczką też by było nie bardzo, a na kombajn to już w ogóle. Dobra, biorę się do roboty, bo nie ma czasu, bo zaraz będzie noc. 2 godziny kopania i 100 kilo jadalnych. Plus też 165 gdzieś, nie, znaczy 65, razem jest 165 już. Zmęczenie daje się we znaki. Tutaj ostatnio o ten kawałek kopałem 65 kilo, a tutaj 165 taki kawał. Dziwne. Dziwne, ale tu trochę dziki wybrały, mi się wydaje. Ale tak jakby jakieś słabsze tutaj były miejscami. Zobaczymy, co kombajn pokaże. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Ja idę to zwalić i sobie odpocznę w końcu. Jutro będziemy kopać esmę pewnie. Tak. Cześć, Lisi Lis.